Witajcie w dyscyplinie rajd klasyczny. To tutaj Colin McRae zyskał prawdziwą sławę. To prosta jazda z jednego punktu do drugiego. Wygrywa kierowca, który zrobi to w najkrótszym czasie. Moi agenci donoszą, że to jest nowy numer 1. No to zobaczmy.
Wygrajmy ten wyścig. 40, średni prawy. 60, średni prawy obok ruin. Szybki lewy, 60. Średni lewy, 40. Lekki prawy, 60. Szybki lewy, 80. Średni lewy obok domu, 40. Nawrót w prawo. 40, średni prawy, ostry lewy. 40, nawrót w prawo. 60, nawrót w lewo, nie tnij. 100, środkiem. Szybki prawy, 60, środkiem. Nawrót w prawo, nie tnij. 60, lekki lewy długi. Do średni prawy, średni lewy. Lekki prawy, 60. Średni lewy. Do lekki prawy. Lekki lewy. Do lekki prawy i średni lewy tnij. Średni prawy nie tnij. Lekki lewy i lekki prawy. I lekki lewy długi, 60. Lekki prawy do lekki lewy zostań. Średni prawy, 40.
Średni lewy 60. Hopka 80, gaz do mety. Udało ci się! Tak się to robi.